Dzisiaj funkcja kwadratowa i zadanie z matury podstawowej maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Pokażę Wam dwa szybkie zadania, zadanie dwanaście dwa i dwanaście trzy. To są zadania z formuły dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W formule dwa tysiące piętnastego akurat w tym roku nie było tych zadań, natomiast funkcja kwadratowa też Was obowiązuje. Musicie wiedzieć, co to jest oś symetrii, bo jesteście bardzo często o to pytani. A przy okazji ogarnę też dzisiaj takie zadania, czyli przesunięcia. Mamy pytanie o oś symetrii wykresu naszej funkcji. Po pierwsze, zapamiętajcie sobie, że oś symetrii funkcji kwadratowej to zawsze będzie x, czyli tutaj zostaje nam odpowiedź A albo B. To nigdy nie będzie Y. No i teraz pokazuję Wam, gdzie macie oś symetrii. Oś symetrii to jest taka linia, która dzieli nam parabolę na dwie równe połówki. To jest parabola. Ta parabola jest tak złośliwie narysowana, dlatego że tutaj nie mamy jej dokończonej, ale ona wygląda no, w taki sposób. I teraz oś symetrii dzieli parabolę na dwie równe połówki, czyli musi przechodzić przez jej wierzchołek. Oś symetrii paraboli wygląda w ten sposób. My mamy podać równanie tej osi symetrii i tak jak powiedziałam, równanie osi symetrii paraboli zawsze zaczyna się na x i podajemy, przez jakiego x ta oś symetrii przechodzi. Ona przechodzi przez trójkę, także równanie osi symetrii to x równa się trzy. Odpowiedź A. Dziękuję bardzo. Zawsze, jeżeli będziecie pytani o oś symetrii paraboli, to robicie to w taki sam sposób. Tutaj nie ma żadnej innej opcji. No i mamy drugie pytanie i tutaj mamy narysować jakąś funkcję g, dlatego że ta nasza funkcja oryginalna to jest funkcja f. I okazuje się, że ta funkcja g ma taki wzór. A taki wzór oznacza przesunięcie o trzy jednostki w dół, czyli o trzy kratki. Dlatego ja zaraz całą tą parabolę przesunę o te trzy kratki w dół, no ale skupmy się na tym, czego oni od nas chcą w tym zadaniu. Oni mówią o liczbach x jeden, x dwa i że to są miejsca zerowe funkcji. Musimy się więc dowiedzieć, ile dokładnie wynoszą miejsca zerowe tej nowej, przesuniętej funkcji. W takim razie przesuwamy całą parabolę o trzy jednostki w dół. Zaczynamy od przesunięcia wierzchołka. On był tutaj, więc przesuwamy go o trzy kratki niżej. On znajdzie się tutaj. Możemy sobie przesunąć takie punkty, które idealnie leżą w kratkach. No i akurat w tej funkcji mamy tylko ten punkt, on leży tutaj idealnie na przecięciu kratek, to jest tak zwany punkt kratowy. Przesuwamy go o trzy kratki w dół, no i ten punkt znajdzie się tutaj. Czyli już wiemy, jakbyśmy chcieli teraz narysować tą nową parabolę, ona musi przechodzić przez te dwa punkty. Tutaj ma wierzchołek, więc będzie wyglądała mniej więcej tak. Ta nasza nowa parabola to będzie kopia tej starej paraboli, tylko o trzy kratki niżej. Przypominam, że pytali nas o miejsca zerowe. No i tutaj mamy pierwsze miejsce zerowe, nazwiemy sobie je x jeden i to miejsce zerowe przechodzi przez zero, więc miejsce zerowe jest równe zero. Mamy pierwsze miejsce zerowe. No i łatwo się domyślić,